Witajcie w tym okresie przedświątecznym. E, dzisiaj wyciągamy sobie starą żniwiarkę e, z krzaków, z malin tak naprawdę. No i co? I będziemy starać się zrobić e, z niej pożytek jeszcze. Tak naprawdę stoi tutaj, rdzewieje, zaraz ją wszystko zje, a możemy z niej zrobić jeszcze fajną rzecz. Także zaraz podjadę tutaj zetorkiem większym. No i co? I będziemy ją wyciągać. A co później, to już się okaże. Pełno takich rzeczy nawieszane tu jest. O, tu jeszcze tabliczka nawet jest. Zobaczcie sobie. O, nawet czytelna. Patrzcie, rok produkcji. Będzie? Numer maszyny. Tu jest jakiś rok. Pewnie produkcji sześćdziesiąty drugi. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi. Oj, ma swoje lata. Ale że tabliczka jeszcze się zachowała, to naprawdę jestem pod wrażeniem. Fabryka maszyn żniwnych. Mo, no, wo, ki, nie wiem, Płock. Piękna tabliczka, naprawdę się zachowała. Przodownica. Lub fajnie, fajnie, że się zachowała taka tabliczka, naprawdę. O tyle lat, a jeszcze wszystko czytelne. Super. Lecimy po Zetura. Się większego, bo mały jest przy rozrzutniku teraz. Mam remoncik, bo listwy cały czas przeskakują. Weźmiemy sobie dziada. O. Podciągniemy trochę to. <clears throat> Zobaczymy, czy odpali. Dobra, i mamy to wyciągnięte. Niestety tutaj się obłamało, ale yy, no co, płakać nie można, bo przecież zobaczcie, jakim to jest stanie, jakie to jest mokre, spróchniałe, to to się kruszy w rękach. No, ale to i tak będzie nowe. Nowe deski będą wstawione, więc nie ma co płakać. Mamy wyciągnięte.
Tutaj ten stół jest w strasznym stanie, zobaczcie, tutaj to już wszystko odchodzi praktycznie. Ale myślę, że parę yy, odcinków i będzie jak nowe. Jeżeli oczywiście wam się spodoba to, co robię. Ja jadę, idę odprowadzić ciągnik. No i co, zobaczymy, co z tego będzie. Na razie przywiozłem. Trzeba będzie rozkręcać, przekręcać, zrobić to, żeby było wszystko na glanc. Jak nowe. Nie, aż tak to nie. Na razie to się ledwo trzyma. Tak jak te grabie tutaj. Ale do wszystkiego dojdziemy. Powoli. Podejrzewam też, że będzie ciężko odkręcić te śruby. Oj, to bardzo ciężko. No to są jeszcze nawalane chyba czymś. No ciężko, ciężko będzie. Ale dam radę. Możecie pisać w komentarzach, jak wam się podoba ten pomysł. Czy w ogóle warto to odnawiać? Mi się wydaje, że warto, no bo jednak zabytek sześćdziesiąt, z sześćdziesiątego drugiego roku. Więc zawsze fajnie jakby to jakoś wyglądało, a nie leżało w krzakach. No, na razie niestety wygląda tak. Mogę w sumie jeszcze ten stół od razu przywieźć sobie, żeby go nie nosić, ale on lekki raczej jest, to chyba dam radę. Więc się zamieni go, tego trochę podrasuję. No bo nie oszukujmy się, lepiej tego podrasować niż tamtego robić praktycznie od zera, bo jest pozjadany strasznie. Więc no tyle tego odcinka zero. Jeśli chciałbyś, chciałabyś oglądać te takie odcinki z remontu tego, to napiszcie mi w komentarzu. Zobaczcie, czy to wam się w ogóle spodoba. No i będziemy działać dalej. Już w następnym odcinku porozkręcamy sobie tego sprzętu trochę. Powymieniamy parę części. No. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także dzięki za oglądanie i na razie, do następnego.